Od wielu lat uczymy się pieśni tradycyjnych, od mistrzyni mistrzów pieśni tradycyjnych. Marzyłyśmy o tym, żeby stworzyć grupę międzynarodową, z którą moglibyśmy śpiewać pieśni w mieście. Że pieśni, które są wiejskie, przynależą do, do wsi, ludzie wyjeżdżają z wsi, gromadząc się w dużych aglomeracjach. I byłyśmy ciekawe, czy te pieśni wiejskie wciąż są tutaj żywe przez właśnie emigrantów, migrantki, uchodźców, uchodźczynie. To było nasze marzenie i okazało się, że jest taka właśnie okazja, że możemy coś takiego zrobić.
Stacja Pro Senior, Oddział Warszawa.
Dziennikarze stacji Pro Senior Małgorzata Kobierska i Marek Kołkowski uczestniczyli w koncercie pieśni tradycyjnych, który odbył się w Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie. Koncert był finałowym wydarzeniem warsztatów artystycznych.
Projekt warsztatów pieśni tradycyjnych dla międzypokoleniowej grupy zrealizowany w ramach Międzynarodowej Organizacji do Spraw Migracji I O M, poprowadzony przez Zuzannę Koftę i Małgorzatę Wrzosek. Ideą projektu była integracja poprzez wspólny śpiew, pracę z głosem i ciałem.
Małgorzata Wrzosek.
I Zuzanna Kofta.
My z Zuzią śpiewamy ze sobą już od lat i prowadzimy też audycję w Radiu Kapitał pod tytułem Ukojenie i śpiewamy głównie muzykę improwizowaną, ale od, też od, od wielu lat uczymy się pieśni tradycyjnych, od mistrzyni mistrzów pieśni tradycyjnych. I marzyłyśmy o tym, żeby stworzyć grupę międzynarodową, z którą moglibyśmy śpiewać pieśni w mieście. Że pieśni, które są wiejskie, przynależą do, do wsi, ludzie wyjeżdżają z wsi, gromadząc się w dużych aglomeracjach i byłyśmy ciekawe, czy te pieśni wiejskie wciąż są tutaj żywe przez właśnie migrantów, migrantki, uchodźców, uchodźczynie. I to było nasze marzenie i okazało się, że jest taka właśnie okazja, że możemy coś takiego zrobić.
Też myślę, takim główną ideą, która stoi za tymi warsztatami, to jest jakby łączenie się, integracja, porozumienie ponad pochodzeniem i ponad słowami poprzez muzykę i poprzez wspólny śpiew, bo tutaj właśnie, tutaj jakby jest ta istota śpiewu tradycyjnego, który jest o śpiewaniu razem, o wspólnocie.
Skąd się wywodzicie?
Obie jesteśmy, pochodzimy z Warszawy i obie jesteśmy artystkami i pracujemy w, i przy sztukach, w sztukach wizualnych, ale właśnie też w muzyce. Obie skończyłyśmy uczelnie artystyczne w kierunkach bardziej plastycznych, ale zawsze nam towarzyszyła muzyka podczas studiów i chyba to jest taka nasza baza.
Zróżnicowaną grupę współtworzyły osoby z Ukrainy, Polski oraz Filipin. Spotkania odbywały się regularnie dwa razy w tygodniu przez cały miesiąc i gromadziły stałą i zaangażowaną grupę uczestników warsztatów. Każde spotkanie zaczynało się od relaksacji, pracy z oddechem, rozgrzewki i rozśpiewania oraz pracy z emisją głosu. Zuzanna i Małgorzata dzieliły się swoim doświadczeniem oraz pieśniami tradycyjnymi, które nauczyły się od mistrzyń śpiewu tradycyjnego. W repertuarze grupy znalazły się pieśni z Bułgarii, Ukrainy oraz Polski.
Nazywam się Iwona Witkowska.
Czy to było twoje pierwsze spotkanie z pieśnią tradycyjną?
Pierwszy raz byłam na warsztatach, na których ja wykonywałam taką pieśń tradycyjną i taką pierwszą pieśnią, którą się uczyliśmy, to było Men mi Jedraczko i to była pieśń bułgarska wykonywana dialektem, w dialekcie rodopskim. No i bardzo fajnie było wykonywać w takiej grupie, która była zróżnicowana i, i wiekowo, bo i byli młodzi i starsi, i młodsi, byli z Polski, i z Ukrainy. To był taki warsztat, bym powiedziała, łączący pokolenia, łączący narody, łączący stare z nowym, taką dawną tradycję. No i sposób w ogóle wykonywania takiej pieśni to był dla mnie bardzo taki interesujący i ciekawy. I to było takie dla mnie odkrywcze, że ja na tych warsztatach Zorientowałam się, że taki sposób wykonywania pieśni jest bardzo też terapeutyczny. Ten śpiew dla mnie był i te warsztaty. No i panie, które prowadziły te warsztaty, pokazywały różne techniki, takie ćwiczenia, które były dla mnie bardzo odkrywcze i ciekawe. No, wspaniałe warsztaty.
A sam występ na żywo to było dla ciebie jakieś przeżycie? To był twój pierwszy występ na żywo w takich okolicznościach?
Tak, ale był fajnie zorganizowany, że mogłyśmy siedzieć na fotelach, że nie stałyśmy, więc ja w ogóle się nie stresowałam. Myślałam, że nikogo nie będzie na tym koncercie, więc w ogóle byłam bardzo wdzięczna wszystkim osobom, które przyszły na ten koncert.
Bo to był wspaniały koncert.
Maria Sawruk. Pieśni e, tradycyjne przekazują historię, e, wartości, język, obyczaje dawnych e, pokoleń. Śpiewanie pieśni buduje w nas poczucie przynależności i dumy z własnej kultury.
Czy to twoje pierwsze spotkanie z pieśnią tradycyjną?
Nie, to nie jest pierwsze spotkanie z pieśnią tradycyjną. Śpiewam takie pieśni od dziecka. Nauczyłam się od rodziców, a później uczyłam swoje dzieci.
A co na, najbardziej porusza cię w tych pieśniach?
Ich szczerość, głęboka emocjonalność i opowieści o życiu.
Zielony kwiat, zwiędła mięta, zwiędły lilie, zwiędły moje młode lata, jej zielony kwiat. Przed moim mikrofonem Monika Rupp, jedna z uczestniczek wydarzenia Śpiewanie pieśni tradycyjnych. Dlaczego według ciebie warto wracać do pieśni tradycyjnych?
Ponieważ one przypominają nam o tym, że śpiewanie może być dla każdego, bez względu na umiejętności czy doświadczenie, które posiadamy. Jakby obecnie trochę zapominamy o tym, że śpiewanie ma również taką, takie umiejętności terapeutyczne, relaksujące mocno, a na przykład oglądając różne programy talent show, możemy w pewnym momencie dojść do wniosku, Że ten śpiew jest zarezerwowany tylko dla pewnej grupy ludzi. Tymczasem w pieśniach tradycyjnych mo- może je wykonywać tak naprawdę każdy, bez względu na wiek, umiejętności. I one też pokazują nam pewne takie prawdy życiowe i obrazują też momenty przejścia w życiu, które są bardzo istotne dla każdego człowieka.
A czy jest coś, co najbardziej porusza cię w tych pieśniach?
Pewna autentyczność pieśni, które po prostu mówią o, opisują jakby człowieka, ważne momenty.
Lata, młode lata, kochane, wróćcie, wróćcie, ja was proszę, choćby pod sianem. Wspólny śpiew, tak jak w minionych stuleciach, spełniał swoją podstawową funkcję. Dawał poczucie wspólnoty, dostrojenia oraz był nośnikiem emocji, które przeżywane zbiorowo nabierają nowych wymiarów i są lekarstwem na samotność. Piękno pieśni tradycyjnych, które jest zagrożone zapomnieniem, dzięki pracom tej grupy było żywe.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.